Szanowni Państwo, najpierw chciałam oczywiście podziękować za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Dziękuję bardzo. Cieszę się, że będę miała okazję przedstawić parę refleksji na temat otwartych funduszy emerytalnych. Niestety są to te same, można powiedzieć, negatywne refleksje, jakie miałam okazję przedstawić także w marcu tego roku, kiedy to na zaproszenie Sojuszu Lewicy Demokratycznej było zorganizowane wysłuchanie publiczne przed uchwaleniem ustawy o zmianach w O F E. I właściwie nic się specjalnie nie zmieniło od tamtego czasu, kiedy to też prezentowałam tezę, że O F E należy zlikwidować w całości. I udało się szczęśliwie zredukować składkę o dwie trzecie, natomiast problem dalej jest. I dziwi, proszę Państwa, to, że w ramach tej debaty na temat ratowania finansów publicznych w ogóle się na ten temat nic nie mówi i właściwie można by odnieść wrażenie, że jest to jakiś temat tabu, czy, czy może jakoś inaczej, nie wiem, jakby to nazwać. Więc myślę, że może dzisiejsza konferencja e, będzie przydatna do tego, żeby tę refleksję jakąś przeprowadzić, bo tak nie może zostać jak jest. Więc po prostu może moja krótka e, diagnoza tego stanu rzeczy, który mamy na chwilę obecną, ale żeby to można było zrobić, odwołajmy się do tych haseł, które były propagowane wtedy, kiedy reformę emerytalną w Polsce wprowadzano, w tym ten drugi filar kapitałowy, który miał przyczynić się do zwiększenia bezpieczeństwa emerytur w Polsce w świetle rysującego się zagrożenia starzenia się społeczeństwa. I to właśnie to hasło było propagowane wtedy, kiedy w Polsce tę reformę wprowadzano. Tu od razu podkreślmy, że właściwie to nie u nas wymyślono to hasło, to jest hasło wymyślone przez Bank Światowy i inne instytucje finansowe, które po doświadczeniach w Chile z wprowadzeniem tej reformy emerytalnej zobaczyły, że, że można naprawdę robić świetne interesy w krajach, gdzie da, taki system da się wprowadzić, gdzie wielką grupę osób, miliony osób, można powiedzieć, znaczną część społeczeństwa da się włączyć do takiego systemu, który można by nazwać opodatkowaniem, opodatkowaniem tych milionów osób na rzecz prywatnych, właściwie kilku prywatnych firm. I, i okazało się, że właśnie w naszym regionie, w Europie Środkowej, Wschod-, Środkowej i Wschodniej i w kilku krajach Ameryki Łacińskiej to rozwiązanie wprowadzono. Nie udało się go wprowadzić w żadnym kraju rozwiniętym. Więc przede wszystkim powinniśmy sobie uświadomić to, że żaden rozwinięty kraj nie wprowadził takich przymusowych O F E jak w Polsce. To powinno wiele mówić wszystkim, którzy się zastanawiają nad sensem tego rozwiązania. I dlaczego u nas to wprowadzono? No krótko można powiedzieć, kraj nasz, podobnie jak inne kraje, w których to wprowadzono, bezbronny po prostu był i okazał się w świetle tego wielkiego naporu instytucji finansowych. I, i mamy to dalej i trudno się z tego wycofać, także z tego samego powodu, dla jakiego wprowadzono to.
I właściwie, proszę Państwa, mogłoby to funkcjonować, gdyby nie było to tak niekorzystne i szkodliwe dla naszego państwa, a przede wszystkim szkodliwe dla przyszłych emerytów. I tu bym chciała może najpierw powiedzieć, dlaczego O F E to rozwiązanie rujnujące finanse publiczne, bardzo szkodliwe. To są najłagodniejsze określenia, jakie mogę użyć w stosunku do tego systemu, bo naprawdę zasługuje on na bardziej dosadne określenia. Więc my spróbujmy zrozumieć mechanizm tego, proszę Państwa. Otóż od początku istnienia tego systemu do, do otwartych funduszy emerytalnych kierowano trzydzieści siedem procent składki pobieranej, składki emerytalnej pobieranej miesięcznie od wynagrodzenia ludzi pracy, tak to ujmijmy, bo to jest od wynagrodzeń e, osiąganych przez obecnie to jest piętnaście milionów osób. I te trzydzieści siedem procent składki oznaczało, proszę Państwa, jeśli poszło, wyjęto z finansów publicznych, to po prostu nie mogło pójść na wypłatę emerytur, zatem państwo, nasz rząd i wszyscy musieliśmy znaleźć jakieś inne pieniądze, by wypłacać emerytury. Jeśli zgadzamy się z tym, że emerytury trzeba wypłacać i nie zostawimy naszych emerytów, naszych rodziców i dziadków bez pieniędzy, no to trzeba skądś pieniądze wziąć, bez względu na to, co by to było. Właściwie możliwości wyboru są takie. Albo możemy tę, tę rezerwę, którą tworzymy w ramach otwartych funduszy emerytalnych na nasze przyszłe emerytury, można sfinansować trojako. Tak jak w gospodarstwie domowym, można odjąć sobie od ust po prostu, a w skali kraju to będą większe podatki i cięcia wydatków. Można wyprzedawać sprzęty, w skali kraju to jest prywatyzacja, można, yy, można zadłużać się i po prostu zaciągać dług, wykupować papiery wartościowe i w ten sposób tworzyć rezerwę. W naszym kraju ta rezerwa była tworzona właśnie przez zadłużanie się, przez zadłużanie. Sam minister finansów powiedział, że na koniec dwa tysiące dziesiątego roku to zadłużanie się, żeby zrefundować zusowi składkę kierowaną do O F E, że to zadłużanie się spowodowało dług publiczny w wysokości dwieście trzydzieści dwa miliardy. Tu odsyłam do Wyborczej z lutego dwa tysiące jedenastego roku. Sam minister przyznał, że jest to jedna trzecia długu publicznego. A to tak naprawdę, proszę Państwa, warto to skorygować, ponieważ jeśli uwzględnimy, że przed utworzeniem O F E dług publiczny już wynosił dwieście siedemdziesiąt miliardów, to jak popatrzymy tylko na tworzenie się długu od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dziesiątego, a nawet do dziś, to trzeba to śmiało podkreślić i wyraźnie, że O F E stworzyły połowę długu publicznego naszego kraju. I to jest brutalna prawda, której nie możemy pominąć, proszę Państwa, bo tworzenie wszelkiej rezerwy kosztuje. Nie da się tworzyć rezerwy z niczego. My zadłużaliśmy się i, o, i, i właściwie teraz, tak jak rok dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenastego, gdyby nie zredukowano o dwie trzecie tej składki, mielibyśmy rocznie nowy dług publiczny przekraczający czterdzieści miliardów. A dzięki zredukowaniu składki sam minister przyznał, że w przyszłym roku będziemy mieć dług mniejszy o osiemnaście miliardów. I dobrze, że udało się to zrobić. To wymagało też naprawdę wielkiej determinacji. Warto podkreślić zasługi pani minister Fedak w tym dziele. Wielkiej odwagi, żeby się przeciwstawić lobby finansowemu. No ale proszę Państwa, zostało ciągle jeszcze ponad dwadzieścia cztery miliardy złotych długu rocznie. I to jest ten nowy dług, który będzie się tworzył, chyba że sfinansujemy tę rezerwę inaczej. Skąd te dwadzieścia cztery miliardy? To jest tak jak w przyszłym roku dziewięć miliardów ciągle jest transfer składki do O F E. Zabieramy zatem ze składki emerytalnej i przekazujemy do tych funduszy, a ponadto koszty obsługi długu, które O F E spowodowało, czyli mówiąc krótko, to zadłużanie się z powodu O F E to jest przy dwustu pięćdziesięciu miliardach, przy odsetkach, jakie Polska płaci, rzędu sześć procent, może trochę mniej niż sześć procent, to jest piętnaście miliardów rocznie. Od samego tylko O F E. To jest dług, który jak się nie zmniejsza, trzeba go obsługiwać i to jest kilkanaście miliardów, będzie w przyszłych latach też, jeśli zostawimy O F E w takim stanie. Ponieważ, proszę Państwa, jak wiadomo, zbliżamy się do limitu pięćdziesiąt pięć procent P K B, a może to już zostało osiągnięte, niedługo limit konstytucyjny sześćdziesiąt procent P K B dla długu. Zatem kres finansowania O F E z długu. Po prostu nie, mo-, nie można w ogóle już na to pożyczać, nowego długu tworzyć. To w ogóle będzie cud, jak będziemy mogli pożyczać, zważywszy, że same Niemcy mają, jak widzieliśmy po wczorajszych doświadczeniach, mają kłopoty ze sprzedażą obligacji. Zatem skoro nie będziemy mogli tego finansować z długu, to, to wchodzi drugi sposób finansowania, a mianowicie trzeba, obrazowo mówiąc, będzie odjąć sobie od ust, by tę rezerwę dla przyszłych pokoleń tworzyć. Zostawimy oczywiście im ten dług, który już jest, to dajemy w spadku tym przyszłym pokoleniom. Natomiast trzeba będzie sobie odjąć od ust, mówiąc krótko, bezmiar poświęceń i wyrzeczeń, które tutaj nas czekają. No to oczywiście premier przedstawił część z nich i pewnie wiele z nich jest uzasadnionych, a część nie, proszę Państwa. Póki nie rozwiążemy tego problemu w postaci otwartych funduszy emerytalnych, to nad, nad częścią przynajmniej posunięć zaproponowanych przez pana premiera naprawdę warto się zastanowić. Więc mówiąc krótko, powstaje tutaj takie pytanie, proszę Państwa, czy naprawdę warto się poświęcać, by utrzymać O F E? I teraz właśnie te, temu chciałam poświęcić, bo poświęcić mój czas, bo jeśli to jest naprawdę dobre, że jest to coś takiego naprawdę, co byśmy chcieli mieć, to warto po prostu zabierać dzieciom ten chleb, lekarstwa w szpitalach, wynagrodzenia policji, nie budować dróg, nie przeznaczać na postęp techniczny, tylko na to. Więc odpowiadamy sobie na pytanie, czy warto. Więc żeby można było na to odpowiedzieć, po pierwsze powiedzmy, proszę Państwa, że te pieniądze, które odkładamy w ramach otwartych funduszy emerytalnych, jest to źródło zysku dla instytucji finansowych. One z tego pobierają na początku opłatę trzy i pół procent od przekazanej kwoty.
Przedtem było to siedem procent przez wiele lat, a jeszcze wcześniej dziesięć procent. Dobrze, biorą sobie to na początku, a później przez czterdzieści lat, jak człowiek oszczędza, czyli mówiąc krótko, zanim pójdzie na emeryturę, co miesiąc mają prawo sobie z tego wziąć. Po prostu, co prawda nie jest to mało, nie, znaczy nie jest to duży odsetek, ale dzieje się to przez ponad czterdzieści lat. Więc wyobraźmy sobie, jakie pieniądze możemy położyć na stole, żeby czerpać z tego przez czterdzieści lat. Co zostanie potem? Więc opłaty, proszę Państwa, to jest pierwsza rzecz, która jest rzeczą niesprawiedliwą i krzywdzącą dla przyszłych emerytów. Łącznie można oszacować, że same tylko opłaty za zarządzanie spowodują, że faktycznie będzie pozostanie tych pieniędzy mniej co najmniej o kilkanaście procent. Taki jest ubytek składki. Więc po prostu ci zwykli ludzie pracy finansują po prostu ten koszt. To jest jedna rzecz, nie mówiąc o opłacie, którą się potrąca na początku. No i teraz idźmy dalej, proszę Państwa. Opłaty to jedna rzecz. Druga rzecz, zobaczmy, co jest w portfelu O F E, o co walczymy. Czy naprawdę walczymy, żeby mieć te papiery, to zobaczmy, jakie to są papiery. To są instrumenty finansowe, które ja się zajmuję rynkiem finansowym ponad trzydzieści lat i naprawdę nie, nie zdołałam dobrej opinii o rynku wyrobić przez te lata. A ostatnio bardzo jeszcze się pogorszyła. No w każdym razie, proszę Państwa, w portfelu otwartych funduszy emerytalnych, tak jak na chwilę obecną, koniec października, pięćdziesiąt dwa procent to są obligacje skarbowe. Teraz spójrzmy, co to są za pieniądze. Otóż wtedy, kiedy ten młody człowiek, który dziś pracuje, będzie szedł za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat na emeryturę, to te, te, te obligacje, które są w jego portfelu O F E, wszyscy jak tu siedzimy, jak będziemy wtedy żyć, będziemy musieli wykupić. Zatem wtedy będziemy musieli się złożyć na y, postaci podatków i cięć, cięć wydatków, żeby obligacje wykupić. Więc po co nam to? W międzyczasie tylko od tego, tych, od tego przemiału papierów instytucje finansowe, w większości zagraniczne, w dziewięćdziesięciu procentach, one biorą to sobie z tego opłatę. Jaki w ogóle rozsądny naród mógłby się na to zgodzić i im na to pozwolić? No w każdym razie to są obligacje skarbowe, ale ktoś powie, dobrze, to nie inwestujmy w nasze obligacje skarbowe, a to w jakie, proszę Państwa? Jeśli ktoś z Państwa jest tutaj w stanie podać, w jakie obligacje skarbowe zainwestowałby pieniądze przyszłych emerytów, czy są takie na świecie? Proszę Państwa, spójrzmy realistycznie na to, co obiecują nam reformatorzy fundu- otwartych funduszy. Oni mówią, że są jakieś możliwe subfundusze bezpieczne. Nie ma żadnych bezpiecznych instrumentów finansowych na rynku finansowym. Każdy, kto to obiecuje, wy, mówiąc krótko, wprowadza w błąd. Więc idźmy dalej. Następny, następny element tego portfela to są akcje. One stanowią około jedna trzecia portfela. I teraz co z tymi akcjami, proszę Państwa? Widzicie Państwo, co się dzieje z ceną akcji z powodu drastycznych, dramatycznych spadków akcji w ostatnich miesiącach.
Przez trzy miesiące od września, przepraszam, od czerwca do końca września otwarte fundusze emerytalne utraciły piętnaście miliardów co najmniej złotych. Odrobiły to w październiku częściowo, ale i dalej jest to strata kilku, kilku miliardów co najmniej. A co jeszcze powiem, to są straty, które się zadziały niedawno, a przecież jak popatrzymy na indeks, czy WIG, czy WIG dwadzieścia, to on nie odrobił strat jeszcze z dwa tysiące siódmego roku, jest ciągle niższy o jedną trzecią co najmniej. Więc jeśli nawet jakimś cudem odrobią cokolwiek, to przyjdzie znowu następna, następna panika na rynku i znowu stracą. To są pieniądze na emerytury. Z nich człowiek ma przeżyć po prostu. To są nie dość, że przyszłe emerytury będą bardzo niskie, to jeszcze część tej emerytury narażona jest na tak wielkie ryzyko. Po prostu, proszę Państwa, gdyby można było na rynku finansowym zwiększyć emerytury, to byśmy zalecili naszym rodzicom, żeby te swoje tysiąc złotych dali do grania na giełdzie. Mieliby więcej na chleb i mleko. A dlaczego tak nie robią? A dlaczego nasz cały kraj w to gra? Więc myślę, że to nie jest, nie, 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 nie jest akceptowane. Proszę Państwa, muszę kończyć, bo tutaj oczywiście czas, czas goni, ale jeszcze powiedzmy tak, że teraz dużo jest dyskusji o udomowieniu naszych banków. Dopiero po kilkunastu latach zobaczyliśmy, że to było niedobrze sprzedawać banki w ręce zagraniczne, ale oddaliśmy, proszę Państwa, tak dużo pieniędzy firmom pod zarządzanie, firmom zagranicznym. To są największe na świecie towarzystwa ubezpieczeniowe. One mają nasze pieniądze i będą mieć przez pięćdziesiąt lat czy sto lat, jak im po prostu nic nie zmienimy w tym. Jeśli jest no, tak hojnych narodów, to trudno im znaleźć po prostu jak Polacy. I to jest, można powiedzieć, analogia. Po prostu oddaliśmy banki, oddajemy swoje oszczędności i podporządkujemy się po prostu im. I problem właściwie sprowadza się do tego, proszę Państwa, że to, co Prawo i Sprawiedliwość proponowało rozwiązanie dotyczące dobrowolnego uczestnictwa, to jest rzecz do rozważenia. Natomiast wa- warto rozważyć to tak, żeby, żeby po prostu zrobić to bezpiecznie, żeby, żebyśmy, proszę Państwa, nie narazili się, nie wiem jak to zrobić, bo ja pro, po prostu jedyną receptę mam to zlikwidować to w całości. No ale zaskarżą nas obrońcy O F E do wszelkich trybunałów. I, i to jest naprawdę, można powiedzieć, żałosne, że y, różne fundacje y, i inne po prostu opłacane przez te firmy, międzynarodowe koncerny, pozywają Polskę za to, że próbuje bronić swoich interesów. Więc to nie jest okej. W każdym razie, proszę Państwa, jeśli przykład Węgier niestety jest taki trochę ostrzegawczy, bo to, co ostatnio widzieliśmy, jak agencje ratingowe, te największe, Zagroziły Węgrom, że obniżą ich rating, rating kraju do poziomu śmieciowego. To będzie oznaczało, że Węgry w zasadzie nie będą mogły pożyczać pieniędzy na rynkach finansowych. A dlaczego tak? Otóż było to dla mnie niezwykle interesujące zobaczyć dlaczego, jakie jest uzasadnienie. Otóż tych, wśród tych uzasadnień, które tam podano, najważniejsze dotyczyło to, że, że Węgry doprowadziły do tego, że obywatele mogli wybrać, czy chcą należeć do otwartych funduszy emerytalnych, czy nie. I z trzech milionów sto członków węgierskich O F E zostało tylko sto tysięcy, a aktywa tych, którzy zdecydowali się wrócić do systemu państwowego, w kwocie czternastu miliardów dolarów wróciły do finansów publicznych, zmniejszyły dług publiczny i deficyt. Ale to się po prostu nie podobało, no bo oczywiście podano jako argument właśnie to, że w ten sposób zagraniczne instytucje mają niepewne warunki działania i to nie jest dobry klimat do bezpośrednich inwestycji zagranicznych i w ogóle inwestycji. No to proszę bardzo, no to Węgrzy byli nie, nieodpowiedzialni, jak coś takiego zrobili. No i, i w tej sytuacji jest pytanie, czy nasz kraj ma suwerenność, żeby, żebyśmy mogli zdecydować, czy nie. Czy po prostu czeka nas krew, pot i łzy, żeby O F E utrzymać. Ale jak widzicie Państwo, to nie jest tego warte. Po prostu jest to rozwiązanie niezwykle szkodliwe. Gdyby to było dobre, to by u siebie to wprowadzili, a u siebie nie dali rady tego wprowadzić, tylko u nas. Proszę Państwa, skoro kończę, już tylko powiem tak, jestem przeciwna zwiększaniu wieku emerytalnego, póki problemu O F E się nie rozwiąże, bo wyższy wiek emerytalny to odsunięcie w czasie wywiązania się z zobowiązań. Siedem lat dodatkowo będą mieć pieniędzy i pieniądze i dopiero wtedy zobaczymy, ta chwila prawdy nastąpi. Ponadto, proszę Państwa, bądźmy niezwykle czujni, jak będą włączane nowe, wielkie grupy społeczne do powszechnego systemu emerytalnego. Czy to będzie oznaczało, że rolnicy, górnicy, mundurowi, księża i tak dalej zostaną włączeni do O F E, bo to będzie dramat dla naszego kraju. Po prostu damy do przemiału kolejne publiczne pieniądze. No jeśli coś takiego będzie, no to, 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 to żal na to patrzeć po prostu. W każdym razie, proszę Państwa, zachęcałabym w ogóle media, żeby zrobiły coś, by ludziom wytłumaczyć, na czym O F E polegają, no bo przecież ludzie chcieliby wiedzieć po prostu. Po prostu ludzie chcieliby wiedzieć, czym naprawdę jest to wielkie wyrzeczenie, które nas czeka. I jeśli będziemy musieli, jeśli nie damy rady się z tego wyrwać, co jest niestety prawdopodobne, najpierw zadłużyliśmy się z powodu O F E gigantycznie, a teraz mamy pętlę po prostu, więc yy, jeśli nie damy się rady z tego wyrwać, to przynajmniej wiedzmy, co to jest. Z pewnością nie będziemy z tego powodu bardziej szczęśliwi. Dziękuję bardzo.
Czynniku, który według mojej oceny jest głównym powodem e, nieszczęść, jakie dotyczą nas w sferze finansów publicznych, bo na przyszłość to nieszczęścia jeszcze się okażą. Natomiast już mamy problem z finansami publicznymi. Chodzi o reformę emerytalną, eklektyczną, nieprzemyślaną, powiedziałabym antyhumanitarną nawet.
I wreszcie mamy drugą sprawę bardzo ważną, mianowicie to, co mnie się wydaje, że powinniśmy sobie uświadomić. Musimy współpracować z zagranicą, bo nie będziemy wszystkiego wynajdywać sami od początku. Ale jeżeli my się podporządkowujemy niewolniczo interesom obcego kapitału, no to wtedy musimy uwierzyć, że jest to dla naszego dobra. A to nasze dobro będzie polegało na ograniczeniu wszelkich przywilejów pracowniczych i wszelkich zdobyczy socjalnych. Dziękuję bardzo.